Cześć, z tej strony Kryptowujek, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Dzisiaj będziemy mówić troszeczkę o BNB, Ethereum oraz o Bitcoinie oczywiście, ze względu na to, że musimy cały czas mieć kontrolę nad tym, co się dzieje na wykresach. Zacznijmy od kilku newsów, ze względu na to, że parę się pojawiło, co może być dla Was interesujące. Z CoinDeska, Laser Eyes oczywiście. Z CoinDeska mamy najfajniejsze zazwyczaj artykuły. Oczywiście też na innych portalach znajdą się informacje, które czasami nie są tu zawarte, no ale nieważne. MicroStrategy inwestuje kolejny miliard dolarów w bitcoina, gdzie zapłacili średnio za jednego bitcoina 52 700 dolarów i kupili ich 19 tysięcy, czyli całkiem sporo. Więc jak najbardziej kupili, jakby to powiedzieć, prawie że na górce. Prawdopodobnie kupili troszeczkę na górce i troszeczkę na dole, dlatego średnia cena wynosi 52 tysiące, więc jak najbardziej pewnie czekali też na ten moment, kiedy będzie ten spadek, ta lekka korekta, żeby sobie więcej ich dokupić. I też Michael Saylor na swoim Twitterze zrobił Laser Eyes i zapoczątkował, no może nie zapoczątkował, ale dołączył się do ruchu Laser Ray, zanim nie będzie 100 tysięcy dolarów. <laughs> Więc może też tak zrobimy? Jak komuś się chce, będzie śmiesznie. No ale jak najbardziej 100 tysięcy dolarów to jest jeden z moich celów, które chcę zobaczyć. Kolejny news to Chainlink obiecuje 10 razy większą szybkość, czyli 10 razy więcej transakcji na sekundę po upgrade'zie sieci, czy coś w tym stylu. Nie do końca wiem dokładnie, jak oni chcą to zrobić, natomiast nie ma za bardzo jakichś konkretnych informacji, przynajmniej po moich 15 minutach szukania, gdzie mogę znaleźć, ile jest transakcji na sekundę na Chainlinku oraz jak szybko są wykonywane transakcje. Nie znalazłem za bardzo konkretnych informacji, więc ciężko mi powiedzieć, czy 10 razy szybciej to będzie szybko, czy nie. Ale dla porównania znalazłem kilka artykułów, to jest jeden z nich, w których oni opisują prędkości sieci i tak naprawdę Visa wykonuje około 1700 transakcji na sekundę i ich sieć podobno jest w stanie zrobić 24 tysiące transakcji na sekundę, ale to nie było jeszcze zweryfikowane. Dla Bitcoina porównanie mamy tylko 7 transakcji na sekundę i średni czas to 60 minut, no więc to jest troszeczkę dużo, to znaczy wolno i mało transakcji, więc trzeba czekać długo. Ethereum już troszeczkę szybciej, 15, 25 i 6 minut, więc jak najbardziej troszeczkę lepiej. Ripple oczywiście jest tutaj przodownikiem, aczkolwiek nie jest najszybszy.
Ripple wykonuje 1500 transakcji na sekundę i też może zrobić ich aż do 50 tysięcy. Dlatego tak bardzo jest popularny pośród tych firm, które przelewają pieniądze z jednego kąta świata, z jednego końca świata na drugi koniec świata, więc jak najbardziej jest to ok. EOS to jest też jedna z szybszych sieci, 4000 transakcji na sekundę, teraz około wykonuje 50 z tego, co obliczono. I mamy jeszcze inne kryptowaluty, które są naprawdę szybkie, 15 tysięcy TPS-ów i oczywiście 4 sekundy. To może być też oczywiście artykuł, który jest jakby sponsorowany, ale tego nie wiemy do końca, więc jak najbardziej trzeba też tutaj brać lekkie poprawki na to. Były też inne coiny, inne artykuły, które mówią o prędkości sieci oraz transakcjach na sekundę, natomiast to nie jest jakby wyznacznik tego, czy dana sieć jest warta inwestycji, czy też nie, ze względu na to, że to nie jest najważniejszy czynnik, bo dużo sieci po prostu się skaluje i da się ją rozskalować tak, żeby była jeszcze szybsza i żeby wykonywała więcej transakcji na sekundę, więc tutaj nie możemy myśleć o tym, że to nam pomoże, no bo Chainlink kosztuje już 30 ponad dolarów z tego, co widziałem, jeszcze zobaczymy zaraz, a znowu są coiny takie jak XRP, który też jest szybki, a kosztuje 50 centów, więc to tak naprawdę nie ma za bardzo znaczenia, kto jest szybszy i wykonuje więcej transakcji na sekundę. Natomiast oczywiście wiadomo, że komfortem byłby ten złoty środek, gdzie po prostu nie musimy czekać na transakcję i też token byłby warty trochę więcej dla nas, więc jak najbardziej to było idealne rozwiązanie. Tutaj mamy ciekawy nagłówek, taki trochę clickbait, ze względu na to, że mówi on, że w Australii bardziej popularne jest inwestowanie w kryptowaluty niż w złoto, ale tutaj <laughs> opisali, że zrobili ankietę na 2000 inwestorów z Australii, którzy inwestują w różne rzeczy i inwestują 12,6%, to znaczy 12,6% z nich inwestuje w kryptowalutę, a tylko 12,1% w złoto, czyli to jest prawie to samo i tylko 12% z nich, więc nie jest to jakaś duża rozbieżność, więc jak najbardziej taki troszeczkę, wiecie, clickbaitowy artykuł. Natomiast tutaj też jest informacja o tym, że 1/4 z tych inwestorów, którzy trzymają krypto, zarabiają średnio na tym 80 tysięcy dolarów rocznie, co jest całkiem dobrą sumą na polskie warunki, bym powiedział. Więc myślę, że ci, co wchodzą w krypto i będą dosyć ostrożni oraz będą dobrze trzymać, nie będą sprzedawać na dołkach i kupować na górkach, no to wtedy też prawdopodobnie zarobią jakieś dolary. I ostatni tutaj newsik związany z tym, że Bitcoin odbił się do 51 tysięcy, kiedy w końcu market derywatyw, czyli tych zakładów, jak ja to lubię nazywać, troszeczkę się wychillował, ochłodził z tym, że zeszliśmy z 0,13% na longach, czyli na tych pozycjach w górę, aż do 0,02%. Więc dokładnie to samo stało się z BNB, kiedy ono spadło. Pamiętacie, śledziliśmy to i oprocentowanie wynosiło już 0,49 albo nawet 0,5%, co było ogromnym oprocentowaniem dla inwestorów na longu, to znaczy, że musieli płacić co 9 godzin 0,5% prowizji, żeby w ogóle trzymać otwartą pozycję, więc praktycznie nikomu się to nie opłacało do pewnego momentu, kiedy ten wzrost przestał iść do góry, więc ludzie zamykali pozycję, a to sprawiło, że po prostu rynek spot, czyli zwykły rynek, podążał za rynkiem derywatyw i też nastąpił ten spadek, czyli ludzie zaczęli inwestować w shorta, co im to bardzo pomogło. I teraz, jeżeli Was to interesuje, jak macie Binance'a, to możecie to zobaczyć na przykład po prostu w najprostszy sposób tutaj wchodząc na futures. Tutaj macie oprocentowanie i aktualnie to jest akurat BNB, ale na BTC USDT macie oprocentowanie 0,03% i to jest jak najbardziej dobre oprocentowanie. Zazwyczaj wynosi 0,01 i jeżeli otwieracie longa, to tyle płacicie co 9 godzin z waszej otwartej pozycji, więc jak najbardziej teraz wszyscy mogą klikać te longi i je trzymać i wtedy nie płacą tak dużych prowizji, ale oczywiście ludzie będą czekać, aż będzie ładny trend wzrostowy, więc to też jest to. Pamiętajcie, że jeżeli macie to na plusie, bo może być też na minusie, jeżeli jest na minusie, to wszyscy, co shortują, płacą longom, czyli na odwrót jest. A jeżeli mamy za dużą różnicę pomiędzy jednymi kontami a drugimi, no to wtedy te prowizje trafiają jakby do Binance'a i wtedy Binance ma taki fundusz zabezpieczający, żeby można było pokryć ewentualne zarobki tych ludzi, którzy to robią. Tutaj na BNB na przykład często jest tak, że mamy 0, więc to jest na przykład fajna para. Nie wiem, czy to jest po prostu spowodowane tym, że to jest para Binance'a, Binance Coina, czy po prostu tak to wygląda, ale na innych parach nie widziałem 0%, więc jak najbardziej może to być ich jakby promocja tego. Ethereum ma już 0,05%, ale spokojnie jeszcze na to mamy czas. Dokładną historię tego oprocentowania znajdziecie na stronie Binance'a. Możecie to wygooglować lub poszukać na stronie. Ewentualnie link mogę Wam wrzucić w Twitterze, na Twitterze, żebyście mogli łatwo go znaleźć. No oczywiście na spocie takiego oprocentowania nie mamy, więc widzicie, tak jest trochę łatwiej. Przejdźmy do wykresów ze względu na to, że to jest nasz gwóźdź programu. Zobaczmy sobie pełny wykres. No więc tak, mieliśmy ten spadek aż dotąd, tak jak wczoraj <laughs> omawialiśmy. Ładnie się odbijamy, w końcu przebijamy się przez 38% i tutaj mieliśmy mocny opór gdzieś na poziomie właśnie tutaj tej linii, która troszeczkę nam daje do myślenia, ze względu na to, że pojawiła się kilkanaście razy. Czekajcie, tutaj to był ten, czy to było wsparcie, czy też opór, a raczej wsparcie, ale tutaj znowu stworzył się opór z tego powodu. I teraz sobie już tu narysowałem, że widać trójkąt, który teoretycznie jest trójkątem spadkowym, bo jest atakowany z dołu, odbija się do góry, no i teraz praktycznie, teoretycznie możemy być pewni, że pójdziemy w dół, więc tutaj też MACD to nam potwierdza. Biorąc pod uwagę to, że tutaj mamy już ten jakby trend troszeczkę wzrostowy, jeżeli go złamiemy i spadniemy w dół, no to wtedy mamy prawdopodobnie znowu testowanie 44 tysięcy, czy prawie 45 tysięcy, chyba że uda się utrzymać cenę na poziomie 48 tysięcy, więc to na pewno będzie pierwszy próg, a to będzie drugi próg i jeżeli ten próg przebijemy, no to mamy pewność, że zobaczymy 42 tysiące. Także tutaj to znowu kwestia dzisiejszej nocy, co się wydarzy. Tutaj mieliśmy całkiem ciekawą literę W, to znaczy ona nie wygląda idealnie jak litera W, ale jak ktoś by się uparł i przyjrzał, to by to zobaczył. A jak wiecie, litera W, zaraz to też zobaczymy na BNB, litera W lubi po prostu zrobić wystrzał w górę i jeżeli tutaj mamy początek, tu mamy wierzchołek, to znaczy wierzchołek, środek i tutaj mamy wyjście, no to wtedy widzimy wzrost do góry. To też są takie fake-outy czasami i dlatego można wpaść troszeczkę w panikę, ale zazwyczaj kończy się to wzrostem. Nie wiem dokładnie statystycznie jak często, ale dosyć często moim zdaniem. Skasujemy to. No i tutaj możemy widzieć ten trójkąt, który teoretycznie zwiastuje nam tutaj ten spadek, natomiast jak widać próbowaliśmy przebić się przez tą linię trendu spadkową tutaj i prawie się udało, ale niestety ta świeczka nam popsuła plany, bo znowu byliśmy pod tą linią, teraz znowu wybijamy się nad tą linię, ale jakby się tak udało już wybić nad nią i byśmy poszli w górę, no to powiem Wam, że byłoby dosyć ciekawie, byłoby dosyć dobrze ze względu na to, że wyrwalibyśmy się już z tego trendu spadkowego. Te dobre wiadomości dzisiaj na pewno nam troszeczkę pomogły zainwestować, to znaczy nie być już w takim jakby szoku, czy tam takiej panice, że będzie ta wielka korekta w dół, natomiast na pewno trzeba obserwować tą linię, która może zaważyć na tym, czy będziemy lecieć z powrotem tutaj, czy jeszcze niżej. Więc no, trzeba to śledzić, to jest bardzo ważne. Na jednogodzinówce MACD lekko w dół, ale jeszcze nie wchodzimy za bardzo na trend spadkowy z powrotem, tylko jesteśmy na linii 0, więc <laughs> teraz wasze ulubione zdanie, teraz możemy iść tylko w górę albo w dół, ale bardziej widzę, że w dół MACD słabnie, tak samo tutaj mamy trójkąt spadkowy, więc przygotujcie się na zjazd na dół. Jeżeli chcecie, to sprzedajcie troszeczkę i zobaczcie, jak sytuacja się potoczy. To tyle chyba jeżeli chodzi o Bitcoina. Na razie przynajmniej. Szczerze mówiąc, to nie sądzę, że pójdziemy do góry, no ale zawsze ta nadzieja jest, prawda? Przejdźmy do Ethereum, bo Ethereum, co ciekawe, Ethereum poszło do góry trochę mocniej. Bardzo podobny scenariusz na jednogodzinówce, tylko ta litera W była dużo bardziej wyraźna, więc jak najbardziej, jeżeli ktoś to znalazł, no to na pewno troszeczkę zarobił. Wystarczy kupić tutaj w tym miejscu, że widać, że po prostu idziemy w górę i wtedy no parę procent było. Ile tych procentów było? 9% aż, także można było zarobić. Jak śledzić to? Wystarczy wejść troszeczkę na mniejszą rozdzielczość czasową i na pewno ta litera W często kończy się na RSI, kiedy przekracza 70. No to wtedy mamy wiadomość, że to jest koniec jakby tego ruchu. I też tutaj mieliśmy literę M, która też pojawiła się na BNB dzisiaj. Osoby, które śledzą mojego Twittera, pewnie widziały wpis. No i tutaj ten spadek był tylko troszeczkę, więc tutaj do RSI do poniżej 30 się nie udało dobić, natomiast w BNB się udało. Co ja tutaj zwiastuję? Powiem Wam, że prawdopodobnie ruchy Bitcoina będą kopiowane. Natomiast tutaj od razu widać, że linia trendu jest dosyć mocna, nie zostaje jeszcze przebita jak najbardziej, więc jest szansa na to, że w końcu może ta korekta się skończy i też dużo, dużo dobrych wiadomości też na social mediach wychodzi o Ethereum, że w końcu mają wprowadzić te upgrade'y, które trochę odciążą tą sieć i troszeczkę górnicy przestaną tak mocno zapychać tą sieć, więc jak najbardziej może dlatego Bitcoin poszedł troszeczkę bardziej do góry niż Bitcoin I ewentualnie jakby ktoś chciał się zamienić z Ethereum na Bitcoina, to teraz ma dobrą okazję, no bo zapłaci mniej za Bitcoina Ethereum po prostu. Wiecie, o co chodzi. Przejdźmy do BNB, bo tutaj działo się dosyć sporo, też sobie dzisiaj tradowałem troszeczkę. Teoretycznie, tak jak mówiłem wczoraj, to był ten trójkąt wzrostowy, ten ogromny taki. On nie jest jakiś idealny, ale linia trendu jest zachowana i idzie też od dołu, więc jak najbardziej powinien iść do góry i tak się nawet stało, ze względu na to, że mieliśmy też literę W, tak jak na Bitcoinie i tak jak na Ethereum, <laughs> więc jak najbardziej mogliśmy tu liczyć na jakieś wzrosty. To przebicie nastąpiło, próbowaliśmy się utrzymać na FIBO na poziomie 265 dolarów, nie udało się, spadliśmy jeden próg niżej, ale go utrzymaliśmy. Także jak najbardziej tutaj się to udało. Ktoś ostatnio mi wrzucił na Twitcie screena, jak chcesz, to się możesz przyznać w sekcji komentarzy. Pokazał mi tutaj właśnie bardzo ładny trójkąt. Czekajcie, gdzie on był? Pokazał mi tu bardzo ładny trójkąt, chyba on był tutaj. Dwa wierzchołki i tutaj dwa wsparcia. I jak najbardziej on wchodził od dołu, odbijał się, więc to był też zwiastun tego spadku, który miał nastąpić. I nastąpił, tak, widać, że nastąpił, przebił się, troszeczkę walczył na FIBO. FIBO się nie utrzymało i mieliśmy spadek aż o 27%, więc jeżeli ktoś sprzedał i kupił na dołku, to jak najbardziej zarobiony jest. <laughs> I teraz tutaj mieliśmy właśnie tą literę M na mniejszej skali czasowej. Na 15-minutówce wyglądało to najdokładniej. Tutaj mieliśmy tą literę W, która teoretycznie zmieniła się w literę M, jak widać tutaj. Więc ten wzrost nie był jakiś ogromny, no ale później litera M jakby taka koślawa jakaś, no ale ten spadek też nie był właśnie dlatego taki mocny. Ale tutaj jak najbardziej litera M była książkowa, podręcznikowa bym powiedział, więc jak najbardziej można było tutaj wyczytać to, żeby tutaj podjąć trade'a i sprzedać oczywiście, znaczy kupić na samym dole, tutaj na tej linii FIBO. Też napisałem dokładnie 238 dolarów i powiem Wam, że troszeczkę się przeraziłem tym, że trafiłem dokładnie w tą cenę. No i tutaj odkupiłem i teraz znowu idziemy do góry, więc jak najbardziej dobry trade, udało się to znaleźć, wyczytać. Co do tej linii trendu u góry, to zastanawiam się nad tym, czy ta linia trendu miała jakieś znaczenie, czy też bardziej chodziło tu o FIBO, które po prostu wyskoczyło do góry i kręciliśmy się wokół tego FIBA. No zobaczymy. Dobra, nie ruszam tego. Prawdopodobnie, jeżeli ufać MACD na 15-minutówce, może nie do końca, ale widać, że na MACD spadamy trochę niżej. I też na 5-minutówce jakby się tak uprzeć, to widzieliśmy ten spadek w tym miejscu na tym FIBO i tutaj już było RSI 26, czyli idealny sygnał do tego, żeby szybko kupić. I to trwało też niedługo, chyba 3 minuty nawet niecałe, żeby kupić. Tutaj dwie świeczki były. 10 minut, no ale około 5 minut trwały zakupy. No i z powrotem idziemy w górę, więc tutaj znowu na 5-minutówce w górę, ale 5-minutówka nie pokazuje nam przecież długoterminowych prognóz. No i też tutaj na jednogodzinówce mamy trend spadkowy, zaczął się trend spadkowy, ale czy on będzie mocny, czy on będzie silny, ciężko powiedzieć ze względu na to, że jesteśmy powyżej linii zera na histogramie i też RSI jest na samym środku, więc <laughs> ulubione powiedzenie teraz albo w górę, albo w dół, natomiast no, zależy od tego, co się w nocy wydarzy. Wszystko wygląda tak, jakbyśmy jednak mieli iść w dół, ale czy ten dół to będzie odbicie się od tej linii i dopiero wystrzał w górę, czy też będzie to po prostu kolejny krach w dół i odbijanie się od kolejnych progów Fibonacci? No tutaj niestety tego nie wiemy, jest jeszcze za wcześnie, żeby coś więcej powiedzieć, no bo nie ma jeszcze naszej analizy takiej dokładnej tutaj. No ale, czekajcie, znowu przesuwam te FIBO. No ale, Jezu, mam nadzieję, że nie scrollowałem znowu. Dalej mamy tutaj trend wzrostowy, który się zachował, można by było powiedzieć. Jeden raz, drugi raz, trzeci raz, więc miejmy nadzieję, że ten trend spadkowy na MACD będzie bardzo delikatny lub po prostu minie, będzie taki płaski i jednak pójdziemy do góry w nocy. Ja osobiście nie traduję w nocy, bo wolę mieć kontrolę nad tym, co się dzieje i tak samo nie ustalam żadnych trade'ów ani na dołkach, ani na górce, ze względu na to, że no ciężko <laughs> powiedzieć, kiedy te trendy się zatrzymują, prawda? Bo tutaj mamy na przykład 3 razy był taki fake, który raz, dwa, trzy, który były takie fale spadkowe, więc tutaj mieliśmy już pewność, że robi się trend spadkowy. Więc jak najbardziej trzeba na to uważać. Wolę sobie po prostu parę razy potradować. Teraz troszeczkę odnośnie tego pancake'a, tego stakeowania oraz tego oszczędzania lokat i tak dalej. Ja nie mówię, że to jest coś złego, bo oczywiście można na tym troszeczkę zarobić, natomiast jeżeli ktoś nie lubi tradować, no to może sobie oszczędzać, ale ja tak patrząc na to, policzyłem sobie, że wsadziłem tutaj te coiny chyba 3 dni temu, zdaje się, i według mojego kalkulatora wsadziłem tutaj około 1,2 BNB, bo jeszcze cake'i musiałem wstawić, żeby zrobić tą lokatę. Razy 200, powiedzmy teraz 60 dolarów, to jest 312 dolarów i zarobiłem na tym prawie pół cake'a przez 3 dni i to jest około 7 dolarów, więc jeżeli to jest 7 dolarów z 320 około dolarów, to to jest 2% na 3 dni, czyli niecały procent 0,6, nie wiem, około procenta na dzień za po prostu trzymanie tego w jakiejś sieci lub tutaj bezpośrednio trzymanie naszych BNB i udzielanie się w sieci. Teraz sprawdziłem, że te nagrody są zależne od obciążenia sieci, a nie od tego, jak długo trzymamy, ani nic w tym stylu, więc jak najbardziej sieć troszeczkę chodzi teraz lepiej, to znaczy jest mniejsze obciążenie, no to wtedy zarabiamy mniej. I tutaj zarobiłem dużo, dużo mniej. To jest dosłownie chyba 15% na rok, gdzie tam jest około 100% na rok. To i tak jest mało, bo wystarczyło w moim przypadku zrobić kilka trade'ów, nawet jeden trade dziennie mi wystarczy, żeby z 5 BNB zrobić 0,37, a to jest już dużo więcej, bo wrzucając, obliczanie procentów poproszę, wrzucając 5 i to znaczy zarabiając 0,37 z 5 BNB, to już jest 7% dziennie, więc to jest jak najbardziej dobry trade. Oczywiście nie zawsze będę wygrywał, nie zawsze mam te trady na plusie, bo zdarza się, że tak tutaj na przykład straciłem 0,04, bo źle wyczytałem wykres i źle to się potoczyło, ale często też tracę na tym, że jestem niecierpliwy, więc osobiście ja będę likwidował te lokaty i po prostu będę obracał tymi BNB, bo no jednak w tradowaniu jestem troszeczkę lepszy niż w oszczędzaniu, to znaczy wydaje mi się, że jestem w stanie zarobić na tym troszeczkę więcej, szczególnie jak mam możliwość tradowania 50 BNB. Więc będę robił ostrożne ruchy, będę robił tylko trady, które widzę, że są ok. I nawet jeżeli będziemy zarabiać 1% dziennie, co nie jest tak dużo, to jesteśmy w stanie podwoić naszą kasę po nawet 3 miesiącach około, nie? 90%, 30 dni razy 1% razy 3 miesiące, no to jesteśmy w stanie podwoić tą kasę nawet na takim rynku, jaki jest teraz, czyli kiedy spadamy lub kiedy idziemy w górę i w dół. Więc tutaj 1% dziennie to jest naprawdę dużo. Oczywiście jeżeli mamy 7% jednego dnia, no to mamy pole tutaj do popełnienia błędu, to znaczy możemy jednego dnia stracić na przykład 1%, ale i tak będziemy do przodu. Więc jak najbardziej idę w tym kierunku teraz. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Oczywiście zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrypcji i oczywiście zapraszam na mojego Twittera, gdzie wrzucam jakieś przemyślenia, wrzucam jakieś tweety w sensie zdjęcia lub też analizy i tak dalej, i tak dalej. Chyba wiecie, o co chodzi. Dzięki bardzo za to, że mi pomagacie i dzięki za to, że jesteście. Do zobaczenia w przyszłości, coraz więcej filmów i to wszystko na dziś. Dzięki i do jutra, cześć.